Dzień dobry. Omawiany ketchup został wyprodukowany z wykorzystaniem naturalnej metody utrwalania żywności – pasteryzacji. Nie zawiera konserwantów i innych sztucznych dodatków. Do produkcji 100 g ketchupu wykorzystano 185 g soczystych, dojrzewających w pełnym słońcu pomidorów, pochodzących z otwartych upraw gruntowych. 100 g produktu dostarcza 98 kilokalorii, 20 g węglowodanów i tyleż samo cukrów, niespełna 2 g białka, pół grama tłuszczu, 1 g błonnika oraz 2,4 g soli. Ketchup jest źródłem potasu. Pierwiastek ten wpływa na utrzymanie równowagi wodno-elektrolitowej i kwasowo-zasadowej organizmu. Co ciekawe, ułatwia też jasne myślenie, polepszając zaopatrzenie mózgu w tlen. Niedobory potasu w organizmie mogą prowadzić m.in. do skurczów mięśni. Ketchup zawiera także likopen. Dzięki zastosowaniu procesu pasteryzacji jest go znacznie więcej niż w surowych pomidorach. Do tego jest on lepiej przyswajalny. Substancja ta wykazuje silne działanie antyoksydacyjne, zmniejszając tym samym ryzyko powstawania nowotworów, szczególnie zaś raka prostaty. Oczywiście omawiany ketchup ma w swoim składzie sporo soli. Jednak jedna łyżeczka produktu ma jej ledwie 0,25 g. Indeks glikemiczny ketchupu wynosi 55, ale ze względu na dużą ilość węglowodanów prostych nie jest zalecany dla osób z cukrzycą. Ketchup pikantny winiary to produkt o naturalnie gęstej konsystencji, wyrazistym, pomidorowym smaku z odpowiednio dobraną kompozycją przypraw. Znakomicie podkreśli smak pizzy, zapiekanek, mięs czy kanapek. Należy jednak pamiętać, by stosować go z umiarem. Zawiera bowiem spore ilości cukru i soli w przeliczeniu na 100 gram.